Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. Konfederacja dzisiaj jest pod Najwyższą Izbą Kontroli, bowiem domagamy się przeprowadzenia kontroli tego, jak działa polska polityka imigracyjna i w szczególności polityka wizowa w MSZ-cie przez właśnie Najwyższą Izbę Kontroli. Uważamy, że jak najbardziej jest to obszar, który powinien zostać skontrolowany. Wobec doniesień o nieprawidłowościach, których jesteśmy świadkami, ta afera trwa już prawie tydzień, a sytuacja, w której państwo polskie prowadzi zupełnie faktycznie inną politykę migracyjną niż ta powszechnie deklarowana, to trwa już od dobrych kilku lat. Zwracaliśmy na to uwagę wielokrotnie i czas najwyższy, żeby ktoś uruchomił na ten temat realną debatę, nie tylko poprzez publikacje prasowe, ale poprzez działania administracji. Zwracamy uwagę na cały szereg faktów. Ja zaraz krótko te fakty omówię. Dr Stanisław Tyszka przedstawi nasze postulaty. Natomiast chyba najważniejsza myśl w kontekście tego, jak obserwujemy tą politykę wizową, to że PiS, partia, która przedstawiała się jako partia propaństwowa, która chce wzmocnić politykę państwa polskiego i samo państwo i która zapowiada, że skończy z państwem dykty, które było symbolem rządów Platformy Obywatelskiej oraz próby prywatyzacji różnych sektorów życia państwowego, właśnie ten PiS dokonał w zasadzie całkowitej prywatyzacji polityki wizowej. To znaczy w tej chwili w imieniu państwa polskiego nie wykonują tej polityki urzędnicy MSZ, nie wykonują tej polityki urzędnicy konsulatów. Wykonują tą politykę pracownicy prywatnych firm, którzy wygrywają przetargi, te firmy, i obsługują ruch wizowy w konkretnych konsulatach i ambasadach. Zwracam uwagę, że nie dotyczy to tylko przyjmowania dokumentów i komunikowania się z interesantami, czyli z setkami tysięcy ludzi, którzy chcieliby się dostać do Unii Europejskiej i korzystają z kanału, jakim jest kanał wizowy proponowany przez państwo polskie. Nie tylko memami w internecie, ale też pewnym symbolem polityki migracyjnej rządu PiS stają się zdjęcia z jednego z państw afrykańskich, gdzie kamery firmy Google uchwyciły tłum mieszkańców tego państwa pod polską ambasadą. Zwracamy uwagę na to, że według informacji medialnych, apelujemy, żeby je zdementować, jeżeli to nieprawda, także kontrola pod względem bezpieczeństwa jest w tej chwili prowadzona przez pracowników prywatnych firm. Pracowników, które mają oczywisty interes, żeby jak najwięcej tych rozpatrzyć zgłoszeń wizowych pozytywnie i po prostu, żeby ten ruch przyspieszać. Kilka liczb, które pokazują, jak rzeczywiście to działa, jak bardzo różnie od tego, co deklaruje rząd PiSu, napinając swoje muskuły i mówiąc, że to jest kontrolowana, bezpieczna imigracja, bo legalna. Polska w 2022 roku wydała cudzoziemcom ze 148 krajów aż 700 tysięcy pozwoleń na pierwszy pobyt. Ze 148 krajów 700 tysięcy.
Proszę zadać sobie pytanie, ci, którzy oglądają naszą konferencję prasową, czy jest w ogóle możliwe przebadać 700 tysięcy osób ze 148 krajów bez zatrudnienia setek tłumaczy, bez zatrudnienia setek analityków? No oczywiście wszyscy wiemy, że jest to czysta fikcja. W 2022 roku wydano 136 tysięcy pozwoleń na pracę w Polsce imigrantom z państw muzułmańskich. Ministerstwo Pracy, które wydawało te pozwolenia, i rząd bronią się, że później zaledwie co czwarty dostał faktycznie wizę. To ciągle kilkadziesiąt tysięcy obywateli państw muzułmańskich. Pytanie po co? Pytanie w jakim celu? Przecież to nie byli tylko naukowcy i menadżerowie. To byli zwykli pracownicy, których można wybrać z zupełnie innych państw albo tą pracę dać Polakom. Dlaczego 136 tysięcy Ministerstwo Pracy wydawało? Czy mamy jakiś automatyzm polegający, że Ministerstwo Pracy wydaje pozwolenie jak leci i zrzuca to później na MSZ, żeby robić kontrolę, kto ma dostać wizę, a kto ma nie dostać, a MSZ zrzuca na firmy prywatne, które prowadzą rzekomą kontrolę? No przecież to jest absurd. Kolejna sprawa, no to 350 tysięcy osób w ciągu 3 lat mogło wjechać do Polski ze złamaniem procedur. To jest informacja medialna. Jeżeli rząd uważa, że ta liczba jest niższa, to liczymy na to, że tą informację dostarczy na papierze. Liczymy na to, że dowiemy się, jak szeroki mógł być zakres wprowadzania do kolejek osób na uprzywilejowanych warunkach, jak szeroki mógł być zakres dystrybucji sfałszowanych czy wydanych w korupcjogennym procesie wiz. Kolejna rzecz, o której warto powiedzieć, to że projekt rozporządzenia ułatwiający procedury wizowe pracownicze był przygotowany w MSZ dla 20 krajów i w Łodzi powstało Centrum Decyzji Wizowych. To nasza interwencja zatrzymała wejście w życie rozporządzenie, które miało spowodować automatyzm w obsłudze przez internet ruchu migracyjnego, który miał iść w 400 tysięcy zgłoszeń rocznie, czyli 4 miliony ludzi w ciągu 10 lat z 20 państw, z których 13 to państwa całkowicie muzułmańskie lub dominująco muzułmańskie. To bardzo niebezpieczny kierunek. Chcemy, żeby Najwyższa Izba Kontroli zbadała, czy państwo polskie w ogóle ma jakąś politykę migracyjną, czy po prostu jesteśmy najprostszym kanałem do dostania się do Unii Europejskiej i później ci wszyscy ludzie, którzy przez Polskę wjadą do Unii, będą nam przez inne państwa unijne zwracani, bo taki proceder już w tej chwili ma miejsce. Zwracamy także uwagę na to, że próba zwalenia winy za to wszystko, co się dało, wyłącznie na ministra Piotra Wawrzyka, jest po prostu zwyczajnym kłamstwem, jest nieprawdą. Nie jest możliwe, żeby MSW nie wiedziało o projekcie rozporządzenia, który był szykowany w MSZ w sprawie obsługi 400 tysięcy imigrantów rocznie przez internet. To nie jest możliwe. Ministerstwo ani premier nie odcięli się natychmiast po ujawnieniu tej sprawy. Musiała Narastać wrzawa w mediach, żeby oni to rozporządzenie wycofali. To rozporządzenie było realizacją polityki obecnego ministra spraw zagranicznych, a także premiera Mateusza Morawieckiego. Długoletniej, utrwalonej polityki rządu PiS, gdzie datujemy tą politykę już przed 18 rokiem, bo w 18 roku nastąpiła dymisja wiceministra spraw wewnętrznych, który się wygadał w zakresie rzeczywistej polityki migracyjnej rządu PiSu, która sprowadzała się po prostu do sprowadzania legalnej, masowej, niekontrolowanej imigracji zarobkowej z całego świata. Pamiętamy też wizyty ministrów pracy, polityki społecznej, którzy spotykali się z różnymi przedstawicielami rządów państw azjatyckich po to, żeby ułatwiać migrację do Polski. Konfederacja domaga się kontroli w Najwyższej Izby Kontroli w rządzie, w szczególności w MSZ w tej sprawie. Konfederacja domaga się ujawnienia rzeczywistej strategii polityki migracyjnej, a jeżeli rząd żadnej nie ma i puścił to bez trzymanki, no to domagamy się przyjęcia takiej strategii i ucywilizowania tego, co się dzieje w naszym państwie, bo to idzie w bardzo niebezpiecznym kierunku. Oddaję głos doktorowi Stanisławowi Tyszce.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, mamy do czynienia może z największą aferą PiSu w ciągu 8 lat ich rządów. Się bardzo dziwię, że wszystkie partie nie krzyczą o tym i media się nie zajmują tym, dlatego że to jest gigantyczna afera korupcyjno-imigracyjna, ta afera wizowa. Szanowni Państwo, my zbadaliśmy ten temat i wiemy, że to jest praktyka, która trwa od wielu lat. To nie jest rok, to nie jest dwa, to jest przynajmniej cała kadencja PiSu. Polegała ona na tym, że tak jak mówił przewodniczący Krzysztof Bosak, była seria pośredników polskich firm, które miały kontakty w konsulatach, które miały postawione systemy informatyczne, dzięki czemu byli w stanie umawiać bardzo szybko wizyty w konsulatach dla osób, które starały się o przyjazd i pracę w Polsce. Ja powiem może ostro, natomiast jestem przekonany, że to jest zgodne z prawdą, że rząd pisowski pośredniczył pośrednio w handlu żywym towarem. To znaczy my wiemy, że po prostu setki tysięcy ludzi starających się o pracę w Polsce musiały opłacać się, krąży ta liczba 4-5 tysięcy za wniosek. Ci, którzy chcieli rzeczywiście przyjechać do pracy, często całymi rodzinami składali się dla tych nieuczciwych pośredników, czekali w bardzo złych warunkach. To jest, szanowni państwo, oprócz tego, że niezgodne z polskim interesem, to jest również niehumanitarne. I to było tolerowane przez lata. To było tolerowane przez lata poprzez ten outsourcing funkcji państwa na firmy prywatne. My się domagamy wyjaśnienia tego, domagamy się kontroli przez Najwyższą Izbę Kontroli w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, gdzie jesteśmy przekonani, świadomość tych nieprawidłowości była i nie wierzymy absolutnie, że szefem Tego procederu był wiceminister Wawrzyk. Proszę zauważyć, że oni w życiu by nie odwołali nikogo w kampanii wyborczej w momencie, gdyby nie była sprawa bardzo poważna. Trzeba ustalić rzeczywistych mocodawców tego, co się działo w ostatnich latach. Ta cała afera wizowa podważa dwa mity, które Prawo i Sprawiedliwość próbuje kreować na swój temat. Po pierwsze, że są partią uczciwą. No, pokazuje to, że tolerowali procedury korupcyjne przez lata. Po drugie, podważa mit, z którego nawet zrobili swoje hasło wyborcze, że oni dbają o bezpieczeństwo Polaków. W jaki sposób oni dbają o bezpieczeństwo Polaków, wpuszczając nieprzebadanych kilkaset tysięcy imigrantów, Afrykanów, Azjatów, obywateli państw muzułmańskich w ciągu ostatnich lat do Polski. Okłamywali, oszukiwali Polaków przez lata, że dbają o nasze bezpieczeństwo i że nie chcą wpuszczać tutaj nielegalnych imigrantów. Wpuścili mnóstwo, setki tysięcy nielegalnych imigrantów i ludzie muszą ich za to rozliczyć się 15 października. Konfederacja jest też jedynym ugrupowaniem, które porusza w ogóle kwestię polityki imigracyjnej. Proszę zauważyć, mieliśmy ostatnio odsłony programowe. No, w ostatniej chwili tych wszystkich partii bandy czworga. Żadna z tych partii nie zająknęła się, jak ma wyglądać polska polityka imigracyjna. Tymczasem Konfederacja przedstawiła już dawno nasz pakiet odpowiedzialnej polityki imigracyjnej. My się domagamy ścisłego nadzoru nad tym, kogo przyjmujemy do Polski, nadzoru nad procedurami wizowymi, nad procedurami przyznawania zezwoleń na pracę. Domagamy się kontroli pod kątem bezpieczeństwa ludzi ubiegających się o wjazd do Polski, a przez to o wjazd do strefy Schengen często. Bo proszę też uwzględnić taką rzecz, że nikt nie wie, co się stało z tymi ludźmi, którzy do Polski przyjechali. Oni teoretycznie dostają pozwolenia na czas ograniczony, ale czy oni zostają w Polsce, czy oni jadą dalej, prawda? Tego nikt nie wie. Tego nikt nie wie. Najbardziej bulwersująca jest ta imigracja z państw muzułmańskich. No. Prawo i Sprawiedliwość nie jest w stanie zagwarantować tego, czy poprzez te dziurawe, outsourcowane procedury nie dostali się ludzie, którzy po prostu stanowią zagrożenie dla bezpieczeństwa Polski. Przedstawiciele ugrupowań terrorystycznych, zorganizowanej przestępczości itd., itd. Zacznijmy, szanowni państwo, w końcu poważną debatę na temat tego, jak ma polityka imigracyjna do Polski wyglądać, bo na razie w ciągu rządów PiSu zostało wpuszczonych kilka milionów przynajmniej obywateli Ukrainy, kilkaset tysięcy Azjatów, Afrykanów, muzułmanów. I my wiemy, że polityka, po prostu strategia imigracyjna państwa polskiego nie istnieje. My się domagamy tego, żeby były jasne określone warunki, kwoty, kierunki, z jakich państw chcemy pozyskiwać. My oczywiście optujemy za tym, żeby to były państwa bliższe kulturowo, kierunki integracji ludzi, którzy przyjeżdżają do Polski. Natomiast w tej chwili my wnioskujemy o tym, żeby powstrzymać to szaleństwo, które się dzieje, czyli całkowitą wolną Amerykankę, otwarcie granic Polski na wszystkich z całego świata, którzy chcą przyjechać do naszego kraju.
To tyle.
Jeżeli mogę, to jeszcze pozwolę sobie dodać, że cała ta polityka migracyjna <laughs> faktycznie nie istnieje. W tym sensie, że państwo polskie nie ma, w odróżnieniu od innych państw zachodnioeuropejskich czy skandynawskich, nie ma w ogóle pionu administracji odpowiedzialnego za obsługę ruchu migracyjnego. Tak jak mamy na przykład rozbudowane urzędy pracy, które mają się zajmować rynkiem pracy i które postulujemy, żeby zlikwidować, bo uważamy, że są zbędne, <laughs> są reliktem poprzednich epok. Tak <laughs> przydałyby się rzeczywiście jakieś urzędy, które by panowały nad tym. Prosty przykład. Państwo polskie w tej chwili w ogóle nie wie, ilu w Polsce przybywa legalnych imigrantów. Nie ma żadnego w tym zakresie rejestru. W związku z czym nie tylko nie ma kompletnego rejestru osób, które zostały wpuszczone do Polski, ale nie ma też informacji o tym, co oni faktycznie robią, czy pracują, czy nie pracują, czy są ubezpieczeni, czy przebywają w Polsce, czy wyjechali. Zderzył się z tym ostatnio ZUS, kiedy przyszło do wyłudzania świadczeń, co zostało już przyznane oficjalnie przez ZUS, że były wyłudzane świadczenia przez tak zwanych uchodźców z Ukrainy, gdzie wiadomo, że uchodźcy pomieszani są z imigrantami i z osobami, które nie są ani uchodźcami, ani emigrantami, tylko mieszkają na Ukrainie, a tylko zapisały się tutaj do pobierania świadczeń. Okazało się, że nie ma żadnego prostego sposobu kontroli, trzeba te procedury dopiero stworzyć. Ja rozmawiałem podczas zeszłorocznego forum ekonomicznego już rok temu ponad z jednym z pracowników urzędów wojewódzkich, który powiedział, że oni mają idące w miesiące nawarstwienia w zakresie w ogóle odwołań od odmowy pobytu. Czyli jeżeli jakiś imigrant traci prawo stałego, znaczy traci w ogóle prawo legalnego pobytu w Polsce, się od tego odwoła, to administracja nie jest w stanie na bieżąco tych odwołań rozpatrywać. Ostatnio prasa podała, że mamy bliżej nieokreśloną, ale idącą w tysiące osób, populację już nielegalnych imigrantów w Polsce. My alarmowaliśmy w tej sprawie, że państwo polskie nie ma instrumentów kontroli ruchu migracyjnego, także w zakresie opuszczenia przez Polskę, opuszczenia Polski przez osoby, które utraciły prawo legalnego pobytu. Nie jest to żadną niespodzianką, bowiem każde państwo z masowym ruchem imigracyjnym ma dokładnie ten sam problem. Państwa, które mają świetnie już wyspecjalizowane jednostki policji, straży granicznych i administracji migracyjnej, mają ten problem. Na przykład Francja nie jest w stanie sobie poradzić z egzekucją opuszczenia Francji przez obywateli cudzoziemców, którzy utracili prawo do pobytu, więc tym bardziej Polska. My na to zwracaliśmy uwagę, nie było na ten temat żadnej dyskusji. To wszystko, co zwróciliśmy uwagę, pokazuje, że nie ma żadnej polityki, nie ma żadnej strategii. Mówienie o bezpieczeństwie jest kłamstwem. Rząd od 2018 roku ukrywa statystyki z podziałem na narodowości, jeżeli chodzi o przestępczość. Dlaczego? Bo wzrosła przestępczość właśnie popełniana przez cudzoziemców. Mamy wyspecjalizowane gangi rabujące kantory, rabujące Przy bankomatach. Mówi się nie tylko o muzułmanach, mówi się też o narodach, które nie są przeważająco muzułmańskie, jak na przykład Gruzini. No są to informacje wszystko bardzo niepokojące. Co rząd ma zamiar z tym zrobić? No nic, tylko bardziej docisnąć pedał gazu swojej propagandy. Konfederacja jest jedyną formacją, która nie jest spętana więzami poprawności politycznej i będzie o tych rzeczach mówić zgodnie z faktami. Nie z nienawiścią, ale z roztropnością i z troską o przyszłość naszego społeczeństwa, naszego państwa, naszego narodu.
Jeszcze jedno zdanie, jeśli mogę. Jednym z też postulatów naszego pakietu polityki migracyjnej jest to, żeby przyjrzeć się bardzo uważnie i ograniczyć, zlikwidować świadczenia socjalne dla obcokrajowców. Szanowni Państwo, my jesteśmy jedynym państwem w Europie, które w takim stopniu zrównuje ludzi bez obywatelstwa z obywatelami. Ja rozumiem, że PiS nie traktuje pieniędzy obywateli z szacunkiem, natomiast no, są granice tego rozdawnictwa, socjalu dla ludzi, którzy nie mają polskiego obywatelstwa. Tak? I to trzeba powstrzymać. Natomiast jeszcze na koniec niech Państwo zwrócą uwagę na jedną rzecz. O tym mówił ostatnio przewodniczący Krzysztof Bosak z Anią Bryłką. Jedną z tajemnic najbardziej strzeżonych do wyborów będzie to, jak wygląda imigracja w tym roku. Dlatego, że już dawno powinniśmy mieć dane z pierwszego półrocza, a nie mamy. Pani Maląg je bardzo skrzętnie ukrywa przed wyborcami, dlatego że wiedzą, że jeżeli to dotrze do wyborców PiSu, to po prostu notowania PiSu spadną.
Ja powiedziałem, że pani Maląg liczy już trzeci miesiąc, ile pozwoleń wydała w pierwszych dwóch kwartałach, tak? To rzeczywiście wymaga liczenia cały trzeci kwartał, ile się przez pierwsze dwa kwartały wydało pozwoleń na podjęcie pracy w Polsce. No, żyjemy w świecie absurdu, jesteśmy jedynymi, którzy nie mają zamiaru się do tego przyzwyczaić, tylko mają zamiar to zmienić. Jeszcze raz zapytamy, czy mają Państwo jakieś pytania? Proszę bardzo.
Tematów konferencji. Czy są Państwo za wprowadzeniem emerytur stażowych?
Emerytury stażowe. No to jest rzeczywiście, muszę pani przyznać rację, poza tematem konferencji. Jeżeli chcesz.
Także tak. Zaznaczę tutaj, że odpowiadam dla sympatycznej pani redaktor z TVP Info. Szanowni Państwo, nie ma partii, która bardziej oszukała emerytów niż Prawo i Sprawiedliwość. I to oszukała w sposób wyjątkowo brutalny, wprowadzając najwyższy możliwy podatek od tego, co emeryci zarabiają, czyli podatek inflacyjny. Skumulowana inflacja za ostatnią kadencję to jest prawie 50%. To, co emeryci, a mamy niskie emerytury, zarabiali, jest w tym momencie dużo, dużo mniej warte przez politykę inflacyjną Prawa i Sprawiedliwości, czyli przez kolejne projekty socjalne napędzające inflację, przez nieograniczony, szaleńczy wręcz druk pustego pieniądza przez Narodowy Bank Polski. Prawda? To, co się działo w wyniku lockdownów absurdalnych z okresu pandemii. Także ja apeluję do wszystkich emerytów, żeby oni rozważyli głosowanie na Konfederację, bo my jesteśmy jedynym ugrupowaniem antyinflacyjnym, czyli chcemy, żeby wartość pieniądza tych emerytur, na które pracowali całe życie, pozostawała cały czas silna, a PiS ich okrada z ich emerytur, z ich pieniędzy poprzez podatek inflacyjny i oni codziennie chodząc do sklepu, wydając swoje emerytury, płacą ten podatek, który nałożył na nich Kaczyński z Morawieckim i Glapińskim.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.